Kanał zwyżkujący na wykresie Bitcoina wyłamany. Czy grozi nam zatem gwałtowny spadek ceny? Jesteś ciekaw odpowiedzi na to pytanie? Zapraszam. Siema, witam w kolejnym odcinku Analizy Rynku Krypto, gdzie spotykamy się co tydzień po to, żeby przeanalizować Bitcoina, Ethereum i wybranego przez Ciebie altcoina. Spotykamy się i jak już wiesz, rzucamy na wykresy okiem z trzech różnych perspektyw: technicznej, on-chain, no i naszych wspaniałych Fire Charts, a to powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej, jaką tutaj serwujemy, w sieci nie znajdziesz absolutnie nigdzie indziej. Doceniacie to, ponieważ subów gromadzimy naprawdę mnóstwo, pod tymi materiałami, pod Kanga Trends wpada ich całkiem sporo. Bardzo Ci za to dziękuję, ponieważ tym sposobem dajesz mi sygnał, że moja praca nosi wartość i ją naprawdę doceniasz. Ale też wiem, że wiele osób, które regularnie oglądają Kanga Trends, wcale tego programu, jak również samego kanału nie subskrybują. Dlatego jest to właściwy moment, żeby suba zostawić, zostawić łapkę w górę, komentarz, chociażby konkursowy i być tutaj koniecznie ze mną w kolejnym tygodniu. I pamiętaj oczywiście, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia na temat tego, co dzieje się na wykresach kryptowalutowych. A Ciebie zachęcam do tego, abyś robił swój własny research, a możesz to robić chociażby poprzez konkurs, o którym na koniec tego filmu. Także jeżeli jesteś gotów, jak zwykle kawka w dłoń i lecimy z tematem. A na wykresie Bitcoina z pozoru nic się nie dzieje, jednak warto zauważyć, że mamy tutaj do czynienia z pewnym przełamaniem. Przełamaniem trendu wzrostowego, który współtworzył pewien kanał zwyżkujący, który z natury jest formacją niestety niedźwiedzią. I widzimy tutaj wyłamanie, które postępuje ku dołowi i spada nawet nam do poziomów około 103 tysięcy dolarów. Czy jest to niebezpieczne? Czy mogą te spadki się pogłębić? O tym za chwilę. Najpierw sprawdźmy, co dokładnie wydarzyło się w stosunku do tych punktów, które oceniliśmy jako krytyczne w poprzednim materiale. A takimi krytycznymi punktami był chociażby poziom 106 tysięcy dolarów, który mamy tutaj zaznaczony tą horyzontalną linią, który pokrywa nam się ze szczytami wyznaczonymi zamknięciami świec, wyznaczonymi jeszcze w styczniu bieżącego roku. No było to ówczesne ATH, no ATH może powiedzmy było wyznaczone nieco wyżej, bo równo z knotem, natomiast tutaj mieliśmy zamknięcia świec, które tak jakby były dla nas istotnym punktem odniesienia w kontekście kluczowych wsparć. No i widzieliśmy, że Bitcoin dosyć szybko to wsparcie przełamał i zanurkował nieco głębiej. Spodziewaliśmy się, że taki scenariusz może nastąpić, dlatego drugim krytycznym wsparciem były dla nas okolice 105 tysięcy dolarów, czyli te szczyty, które obserwujemy tutaj. Stwierdziliśmy wtedy, że jeżeli Bitcoin zamknie się jedną świecą 3% poniżej tej wartości, będzie to prawdopodobnie zwiastowało dalsze spadki. Taką jedną świecą lub po prostu dwiema czerwonymi z rzędu. I co się okazało? Mieliśmy jedną czerwoną świecę, której spadek wyniósł mniej niż 1%, no i później doświadczyliśmy trzech zielonych świec, które były jasnym odbiciem i atakiem ponownym na poziom 106 tysięcy dolarów. Więc teoretycznie byki przejęły kontrolę, byki zdają sobie sprawę, jak istotnym punktem jest 105 tysięcy dolarów i że należy tego obszaru bronić.
No, widzimy, że mimo wszystko, wracając do naszego kanału, z tej formacji może nastąpić wyłamanie, znaczy wyłamanie de facto już nastąpiło, ale ono może postąpić znacznie głębiej. No, taką formację możemy zmierzyć i możemy zweryfikować, do jakiego poziomu to wyłamanie postąpi. Wystarczy, że weźmiemy sobie linię pionową, rozrysujemy wzdłuż wysokości takiego kanału, nieco ją przesunę, żeby była precyzyjna, i przeniesiemy ją dokładnie w ten punkt, z którego wyłamanie następuje, czyli tutaj. I widzimy na podstawie tej linii, jaki jest zasięg ruchu. No i tutaj dochodzi nam do poziomu około 97,5 tysiąca dolarów. Co więcej, warto sobie tutaj zaznaczyć teraz horyzontalną linię, żeby mieć później bardzo ładny punkt odniesienia. Tę linię już usuniemy i zauważmy, że ta linia pokrywa nam się idealnie z tymi szczytami, które lokalnie wyznaczone były w tym miejscu. Więc teoretycznie Bitcoinowi grożą spadki nawet poniżej 98 tysięcy dolarów. Czy one jednak na pewno muszą nastąpić? No, warto tutaj przyjrzeć się wskaźnikom, a te naprawdę wysyłają bardzo ciekawe sygnały. Zaczniemy oczywiście od naszego RSI. RSI, które, pierwsza rzecz, dotyka poziomu 50, czyli granicy pomiędzy strefą niedźwiedzi, która znajduje się poniżej, a strefą byków. Tutaj następuje walka i próba wybronienia tego poziomu, aby byki ponownie przejęły kontrolę i wypchnęły nie tylko wskaźnik, ale i cenę ku górze. No i widzimy, że wraz z taką sytuacją pojawia się dywergencja. Dywergencja, którą możemy obserwować tutaj. Zaznaczymy ją na żółto. Jest to ona nawet nie jest typową dywergencją. Po pierwsze, mamy tutaj do czynienia z ukrytą, jeżeli już. Natomiast warto zaznaczyć, że ta dywergencja już nam zaczyna się rozpościerać na dosyć szerokim obszarze, co oznacza, że za chwilę wyjdzie nam poza okres 14-dniowy, przez co nie będziemy mówić tutaj o typowej dywergencji RSI, a bardziej o rozbieżności momentum RSI w stosunku do ceny. Ale pozostawiamy to na boku. Mimo wszystko mamy tutaj aktualnie do czynienia z ukrytą byczą dywergencją, która ma prawo wypchnąć cenę ku górze, ale jednocześnie warto zaznaczyć, że jeżeli cena spadnie nam poniżej tych wartości, które mamy tutaj na wysokości tej oto świecy, czyli w okolicach 103 dokładnie tysięcy dolarów, jeżeli zamknie nam się świeca poniżej tej wartości, to ta dywergencja zostanie zanegowana, co oznacza, że nie będzie już miała więcej prawa bytu. Mimo wszystko na obecną chwilę ją obserwujemy, widzimy obronę poziomu 50, więc cały czas jest byczo. Oprócz tego warto zwrócić uwagę na MACD, a na MACD dochodzi do zmiany momentum. Mieliśmy negatywny momentum, co widać zresztą na histogramie, ale następuje pewne odwrócenie. Mimo że średnie kroczące poruszają się ku dołowi, widzimy, że histogram odbija ku górze i nabiera takiego właśnie byczego momentum, więc siły przewyższają się po stronie byczej. Warto jednak jeszcze zobaczyć jeden wskaźnik i będzie to stochastyczny RSI, który również dotarł do bardzo mocnego obszaru wyprzedania, gdzie tutaj już następuje pełen reset.
Jeżeli widzimy na wielu wskaźnikach podobne zachowanie, może to świadczyć o tym, że faktycznie w tym wypadku dojść może jednak bardziej do wybicia ku górze, a nie do kontynuacji ruchu ku dołowi. Mimo to ja dla siebie osobiście w mojej strategii zakładam, że warto na wszelki wypadek ustawiać zlecenia zakupowe w tych obszarach, które są teoretycznie do dosięgnięcia, chociażby dlatego, że mogą tam spaść tylko i wyłącznie knoty, a odbicie cenowe będzie błyskawiczne. Dlatego w przestrzeni pomiędzy 100 tysiącami dolarów a 98 tysiącami dolarów ja osobiście upatruję szansy zakupowej i będę tutaj pozostawiał zlecenia po to, aby bitcoina przy ewentualnym tąpnięciu dokupić. A jeżeli sama kwestia kanału wydaje Ci się skomplikowana, pamiętaj, że możesz sięgnąć po lekcję z Kanga University. Lekcja na temat kanałów zwyżkujących, zniżkujących i tym podobnych formacji znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij, zajrzyj, dowiedz się więcej. W sytuacjach, kiedy pojawia się niepewność, a wskaźniki to dla nas zdecydowanie za mało, warto zajrzeć także do Fire Charts i podeprzeć się swoją analizę w zasadzie innymi, mocniejszymi być może w tym wypadku wskaźnikami. Ja zerkam na Fire Charts i widzę przede wszystkim, że nasza niebieska linia, która wyznacza tutaj cenę Bitcoina, spotyka się, a w zasadzie oscyluje tuż ponad pewnym obszarem, który nabiera płynności. Widzimy tutaj taką żółtą linię i widzimy, może wyłączę informację obok mojego kursora, żebyśmy mieli jasność całego przekazu, że widzimy, że od w zasadzie 2 dni tutaj, na tym obszarze, to są okolice 104 tysięcy dolarów, zleceń zakupowych przybywa. No, są one szeroko w miarę rozmieszczane, aczkolwiek nie mają pokaźnego wolumenu, bo z tego co widzę jest to zaledwie 10 milionów dolarów w stablecoinach, więc nie jest to jakoś super dużo, ale widzimy przede wszystkim to, co dla nas najważniejsze, że popyt na tym obszarze się pojawia i tutaj następuje obrona. Jeżeli chodzi o opory, no to aż do poziomu 110 tysięcy dolarów nie widzimy wysokich wolumenów. Dopiero właśnie w tych okolicach pojawia się około 22,5 miliona dolarów w bitcoinie, czekających na to, aby zrzucić go na rynek w sytuacji, kiedy ten w zasadzie tą wartość osiągnie. W późniejszym czasie już widzimy kolejne opory w okolicach 111 tysięcy, mamy tutaj 13 milionów dolarów w bitcoinie i 112, czyli w okolicach ATH, nieco ponad 18 milionów. Uważajmy jednak, ponieważ takie sytuacje jak ta mogą też skutkować wyciągnięciem dywanu. Wyciągnięcie dywanu, czyli sytuacji, w której jeżeli cena będzie się zbliżała do tych obszarów, wieloryby, wiedząc, że my ten wykres obserwujemy, po prostu wycofają swoje zlecenia i spowodują głębsze spadki. Dlatego dalej te zlecenia, które ja ustawiam sobie osobiście na poziomie od 100 tysięcy do 98 tysięcy, no w mojej ocenie mogą mieć rację bytu, aczkolwiek wcale nie muszą zostać wypełnione. Warto po prostu mieć taki backup i być przygotowanym na wszelkie scenariusze. Poza tym warto rzucić okiem na CVD, a tutaj dzieje się naprawdę dużo i dzieje się naprawdę dobrze, ponieważ widzimy, że brązowa linia, która odpowiada nam za ruchy wielorybów, jest w tym momencie najbardziej aktywna. Wieloryby, czyli te portfele, które posiadają w swoim balansie od miliona do 10 milionów dolarów w stablecoinach, kupują bitcoina po bieżących cenach i wyciągają cenę delikatnie do góry.
Podążają za nimi purpurowe portfele, czyli drugie co do wielkości. One w swoim balansie posiadają od 100 tysięcy dolarów do miliona dolarów i także Bitcoina kupują. Co ciekawe, mniejsze portfele, w tym detaliści, czyli nasza pomarańczowa linia, nie są zainteresowane rynkiem. A Ethereum porusza się zgodnie z nakreślonym przed tygodniem scenariuszem, czyli widzimy przede wszystkim formację trójkąta zwyżkującego. Co prawda tą linię trendu, którą mamy tutaj na dole, musieliśmy delikatnie przemieścić, ale jednak cała struktura pozostaje niezmienna. Czyli widzimy linię trendu, którą przed chwilą wspomniałem, i widzimy górną krawędź tego trójkąta, czyli ten nasz szary boks, który wspierany jest dodatkowo przez 200-dniową średnią kroczącą. Ten szary boks, jak wiemy, wyznaczyliśmy już przed naprawdę wieloma miesiącami, on cały czas przez cenę, czy to w tendencji spadkowej, czy wzrostowej, jest respektowany. Widzimy, że za każdym razem Ethereum dobija do tego obszaru, nabiera tutaj płynności i skutkuje to spadkami. Później płynność popytowa znajduje się poniżej i ponownie za każdym razem Ethereum wypycha swoją cenę ku górze. No, warto zwrócić uwagę na RSI, ponieważ tutaj widniało pewne ryzyko, że pojawi nam się niedźwiedzia dywergencja, ponieważ jak spojrzymy na RSI, mamy cały czas tendencję spadkową, ale warto zaznaczyć, że obserwujemy ją w przedziale dniowym dłuższym niż 14-dniowy, co oznacza, że typowa klasyczna dywergencja już tutaj występować nie będzie. Będziemy mieli tutaj rozróżnienie w przypadku momentum. No jest to troszeczkę słabszy punkt odniesienia, niemniej jednak warto to obserwować w dłuższej perspektywie, ponieważ może dojść do sytuacji, w której Ethereum podbije jeszcze wyżej i doświadczy pewnych dywergencji na RSI i będzie to skutkowało dalszymi spadkami i budową tutaj na przykład formacji kanału zwyżkującego w miejsce trójkąta zwyżkującego. Na obecną chwilę nie widzę, aby miało to się wydarzyć. Póki co widzę, że popyt jest coraz wyższy i szanse na przebicie tego poziomu, tego szarego boksa naprawdę cały czas rosną. Zresztą widać to także na innych wskaźnikach, ponieważ jeżeli zerkniemy chociażby na MACD, widzimy, że podobnie jak w przypadku Bitcoina nasz histogram zakręca i bycze momentum nabiera tempa. Podobnie jeżeli spojrzymy na stochastyczne RSI, czyli te same, które braliśmy pod uwagę w przypadku Bitcoina i tutaj także widzimy, że mamy bardzo głęboki reset, bardzo mocne wyprzedanie, bym powiedział nawet, co może skutkować tym, że Ethereum za chwilę będzie odbijało ku górze. Czy warto jednak rozmieścić zlecenia zakupowe nieco niżej? Zawsze warto. Dlatego dla mnie osobiście obszary w okolicach 2330, czyli w okolicach tego dołka, tych knotów dwóch, które tutaj się rozpościerają, warto tutaj zamieścić zlecenia zakupowe na ewentualne po prostu dynamiczne spadki. Czy one się odbędą? W mojej ocenie mało jest to prawdopodobne, ale warto po prostu mieć plan B. Fajerki na Ethereum podkreślają nam z kolei opór, który znajduje się od poziomu 2700, czyli od dolnej granicy naszego boksa. I to jest właśnie ta biała linia, którą tutaj widzimy. Ona w tym momencie, dokładnie w momencie nagrywania tego materiału, nosi wolumen wynoszący 10,5 miliona dolarów w Ethereum, czekających na to, aby po dotknięciu tej wartości cenowej zrzucić je na rynek.
Kto aktualnie zainteresowany jest zakupami Ethereum? No i widzimy tutaj coś niespotykanego, ponieważ pojawia nam się zielona linia i ta zielona linia odpowiada za portfele posiadające w swoim balansie od 1000 do 10 tysięcy dolarów, czekających na to, aby Ethereum kupować. Ale aktywne są także wieloryby. Widzimy tą brązową linię. Ona delikatnie nam troszeczkę tutaj spadła, ale jest to w mojej ocenie raczej tylko krótkotrwałe, dlatego nie ma się tutaj czym przejmować, ona nadal unosi się dosyć wysoko. Jak widzimy, również purpurowe portfele także wypychają cenę Ethereum ku górze. Także pod tym kątem, czy to technicznym, czy Fire Charts Ethereum, póki co całkiem byczo. Altcoinem, jakiego dzisiaj bierzemy na tapet, jest Polygon. Polygon, POL, czyli po prostu Xmatic. I uwaga, niestety nie mam tutaj dla Ciebie dobrych wiadomości. Polygon w mojej ocenie przedstawia się na swoim wykresie bardzo, bardzo słabo, bardzo, bardzo źle. Widzimy długoterminowy trend spadkowy, który póki co nie pokazuje nam żadnego potencjału do tego, aby ten trend mógł się nawrócić. Nie widzimy tutaj żadnej formacji, która mogłaby świadczyć o wyhamowaniu tego trendu. Nawet zmienię nasz interwał z dziennego na tygodniowy i zobaczmy, jak to wygląda w szerokiej perspektywie. No widzimy cały czas głębokie spadki. Te spadki, no jak widzimy, też postępują do tego stopnia, że mamy coraz głębsze dołki, że te dołki, które były wyznaczone jeszcze przed wieloma miesiącami, nadal są pogłębiane. To już nie są tylko głębsze szczyty, tylko także głębsze dołki. Co więcej, no właśnie brakuje nam tutaj tych formacji odwrócenia trendu, czyli nie mamy tutaj do czynienia z żadnym podwójnym dnem, nie mamy tutaj do czynienia z żadną formacją typu odwrócona głowa z ramionami, która mogłaby skutkować tym, że faktycznie Polygonem mógłbym się w danym momencie zainteresować. Jedyne, co biorę pod uwagę w przypadku Polygon, to handel typowo strukturalny, od bandy do bandy, czyli na przykład od obszaru w tym wypadku około 30 centów do obszaru około 15 centów, ponieważ z reguły Polygon porusza się w takich schematach, przynajmniej tak długo, aż ich nie wyłamie. Dlatego w mojej ocenie nawet nie ma sensu tutaj włączać żadnych wskaźników. Polygon wygląda po prostu słabo i nie ma potencjału do tego, aby w najbliższym czasie w jakikolwiek jasny sposób zasygnalizować nam odwrócenie trwającego negatywnego trendu. A jeżeli zainteresowany jesteś krótkoterminową akcją cenową na Polygon i chciałbyś w niej uczestniczyć, no to warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się na Fire Charts, a na Fire Charts widzimy, że pewne zlecenia zakupowe rozkładane są w okolicach 20 centów, no i one noszą wolumen około ćwierć miliona dolarów, więc tutaj na pewno pojawi się wsparcie. Jest to ono nieco wyżej niż to, które ja wskazałem w okolicach 15 centów. No i warto zwrócić uwagę też na ewentualne opory i te opory pojawiają się już w okolicach 25 centów, czyli też nieco niżej niż ten opór, który ja wskazałem. Więc tutaj od bandy do bandy być może pojawia się szansa na jakiś sensowny handel. Mimo wszystko warto zwrócić uwagę na CVD, a tutaj mamy jasny sygnał. Nikt, absolutnie nikt aktualnie i aktywnie przede wszystkim handlem Polygonem nie jest zainteresowany. A jeżeli chciałbyś, abym przeanalizował Twojego altcoina, pamiętaj, że jest to bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu, wybierzesz tę kryptowalutę, która najbardziej Cię interesuje i dasz mi o niej znać w komentarzu. Pamiętaj tylko o trzech podstawowych zasadach. Po pierwsze, nie może być to KNG, po drugie, nie może być to żaden memecoin i po trzecie, musi, i to naprawdę musi, być to krypto z Kangi. Także wiesz, co robić, daj mi znać w komentarzu, którą krypto chciałbyś zobaczyć w kolejnym filmie. ETF-y, a tutaj się zadziało. Widzieliśmy aż 3 dni wysoko zwolumenizowanych wyprzedaży, które postępowały jeden po drugim w zasadzie. No ale w ich miejsce już we wtorek pojawiły się równie wysokie wolumeny zakupowe, więc póki co no widzimy, że Bitcoin, oscylując w okolicach swojego ATH, jest no dobrym kąskiem do tego, aby go po prostu upłynnić, ponieważ na oporach z reguły się sprzedaje. Ale mimo wszystko ETF-y widzą dalszy potencjał do wzrostów i już bardzo szybko po krótkoterminowym upłynnieniu zaczynają kupować, więc tutaj też to wygląda może troszeczkę niepewnie, ale cały czas optymistycznie. Analiza on-chain, a w niej trzy wskaźniki i tym razem nie będą to odchylenia krytyczne, tak jak to miało miejsce w zeszłym tygodniu, tylko teraz przytoczymy tak zwane wskaźniki pomocnicze. Pomocnicze, czyli te, które dodatkową wartość nam dają w sytuacji, kiedy chcemy ocenić odchylenia krytyczne, ale nie możemy nimi bezpośrednio się sugerować. Czyli na przykład stablecoiny w cyrkulacji, ilość stablecoinów w cyrkulacji, jeżeli ona przyrasta, no to zakładamy, że siły zakupowe także rosną, ponieważ stablecoiny na rynek wprowadzane są właśnie po to, aby bitcoina i inne kryptowaluty zakupować. No i widzimy naszą pomarańczową linię, czyli linię wskaźnika, że ona cały czas pnie się w górze i wybija nowe szczyty. Dlatego jest to bardzo, ale to bardzo pozytywny sygnał dla dalszej akcji cenowej bitcoina. Warto zwrócić uwagę także na aktywne adresy, a te mówią nam chociażby o też czasami odchyleniach krytycznych bitcoina, ponieważ za każdym razem, kiedy dochodziły one do tych szczytów, które tutaj mamy widoczne, takie jak te, takie jak te, był to sygnał mówiący nam o tym, że być może dochodzi do szczytu hossy albo po prostu lokalnego piku na bitcoinie. Tymczasem obecnie widzimy, że zainteresowanie bitcoinem wcale nie jest takie wysokie i ono od wielu miesięcy utrzymuje się na w miarę stałym poziomie. Dlatego tak długo jak te szczyty nie będą wybijane nieco wyżej, tak długo ja nie spodziewam się przynajmniej szczytu ceny bitcoina. I jeszcze ilość bitcoina na giełdach, czyli wskaźnik, który obserwowaliśmy od dłuższego czasu i liczyliśmy na to, że dołki, które ostatnio zostały ustanowione, zostaną wybite. I uwaga, tak właśnie się dzieje, ponieważ widzimy, że od kilku miesięcy dobijaliśmy do tego samego poziomu i tego poziomu bitcoin na swoim wskaźniku nie był w stanie przebić. Nie był aż do dziś, ponieważ widzimy, że następuje mocne załamanie i bitcoina gwałtownie z giełd kryptowalutowych ubywa. No, ciekawe zestawienie. Bitcoina ubywa z giełd Podczas gdy na tych samych giełdach przybywa stablecoinów. To jest pozytywna dywergencja, bardzo pozytywna, świadcząca o tym, że popyt stale rośnie i to mimo tego, że mamy czerwiec i teoretycznie okres wakacyjny. Analizę mamy z głowy, więc przechodzimy do konkursu. Na początek zasady. Wybierz jedną z kryptowalut, którą przytoczyłem w dzisiejszym filmie, więc może być to Bitcoin, Ethereum albo Polygon. Wybierz tą, która najbardziej Cię interesuje i przedstaw swoją własną analizę z perspektywy technicznej, on-chain, Fire Chart, sentymentu, fundamentów, cokolwiek tylko zechcesz i pamiętaj, że zgadzać się ze mną absolutnie nie musisz. Autor najciekawszego komentarza, który zostanie zamieszczony do piątku, do północy, zgarnie ode mnie 20 KNG. A zwycięzcą za poprzedni odcinek jest Michał Tyka Drogówka, który przeanalizował Bitcoina. Bardzo fajny komentarz. Teraz bardzo Cię proszę, Michał, zgłoś się proszę do supportu po odbiór swojej wygranej. To tyle na dziś. Jeżeli Ci się podobało, a głęboko wierzę, że tak i jesteś tutaj pierwszy raz, zostaw koniecznie suba. A jeżeli nie jesteś tutaj pierwszy raz, zachęcam Cię do łapki w górę i do komentarza. I oceń proszę ten odcinek w skali od 1 do 8. Przy czym 1 to słabo miałko, nie chcecie to więcej widzieć. 8 fantastycznie i chcę tego więcej. No a jeżeli 8, no to wiadomo, widzimy się za tydzień. Cześć!